Siemka, tu Niko jeden dwa pięć i tak, jesteśmy w Kanciastej Dolinie. Tak. Nie, ale nie chodzi o to. E, to jest odcinek informacyjny, w którym będzie konkurs bez nagród, tak jakby. Wiem, chujowo. No, o co chodzi? Bo mam zarąbisty problem... Kurde, co? Mam zarąbisty problem z moim y, tłem na kanał. Tak, prosiłem ta jedną osobę, ale już mi kurde od, dwa, od początku roku szkolnego robi tło, no to wiecie. Cały czas, no zaraz ci zrobię, zaraz ci zrobię, no pff, spoko. Mniejsza z tym, no to jak ktoś by ogarniał, ogarniał, ogarniał Photoshopa albo jakieś inne takie programy, to na P W proszę mi napisać. Ja wyślę, ja wyślę na P W, odpiszę ten link z fotkami, które mają się znajdować w czymś tam. Czekajcie. Jep. Hehe. Junior, nie dasz rady. Ja to znam. Dobra. Mniejsza. Kurde, szkoda, że to ten stary save. Bo nie ma jeszcze męskiego domku. Szkieleta nawet <laughs> nie ma. Kostka nie ma niestety. No, ale męski domek... O, tyk, tym tu gdzieś stał. Jak pamiętam. Pamiętam, że no gdzieś tu. Dosłownie chyba net tu stał. Gdzie ja stoję. Chyba, tak mi się wydaje. Dobra, ale gdzieś w tym miejscu. No już nie pamiętam. E... No, co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Że... Chciałem powiedzieć, że, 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 że żucha. Nie, nie, że żucha. <laughs> Aha, y, chciałbym nagrać jakiegoś let's playa. Nie wiem, czy to będzie let's play, czy tylko takie po prostu gramy bez gadania. I mamy takie gry. Instynkt. Strzelanka zombie. Takie tam jakieś. Mafia jeden. Mafia jeden, tak. Tak się zastanawiam, czy właśnie Mafię robić. I nie wiem. Może Total Overdose. Tylko że nie, że wszystkie będę robił, tylko po prostu wygłosujcie, jakie, jaką mam zrobić. To tak, Mafia, Instynkt lub Total Overdose. Ja tam bym wolał Mafię, ale zobaczymy. Mafię tyle, albo... Tylko że Gothica dwójkę ciężko bez kodów przejść, a ja przeszedłem go tyle razy na kodach. Chyba żebym sobie trochę siłki podwyżył, to co tyle. I obrony, ale to zobaczymy. Może jednak zrobię tego Gothica nawet. Ale ja się tak zastanawiam, czy Mafię, czy ten, ale chyba Mafię. Dobra, wybór należy do was.
To będzie mój tak jakby pierwszy let's play, bo te Vice City się nie liczy. Vice City się nie liczy. Vice City się nie liczy. Kumacie? O, pod tym drzewem sikał Junior. Zombie. Siema, zombie. Aha, y, na razie y, <laughs> muszę wstrzymać chwilowo y, serię klockowego przetrwania, no bo czekam. W sumie nie, dzisiaj może nagram coś, zobaczymy. Ale jak mojego brata oczywiście nie będzie. Zaraz mi się tu Herobrine gdzieś pokaże. Jak widzieliście już w trzynastym odcinku, to oczywiście mam moda Herobrine i będzie ciężko z tym. O, jest. Creeper! Widzicie tam? Tu o kurwa, ile creeperów. Pająk. <laughs> A tam Herobrine idzie, widzicie? Jest już po mnie po prostu i tyle. Jak mnie to wszystko będzie gonić, to fajnie. Chodź tu Hero. Hero, Hero, patrzcie ile Herobrine. To jest mod oczywiście. Sorry, że nie podałem go w opisie, ale jednemu użytkownikowi już wysłałem na jego prośbę, bo chciał tego moda, żebym mu wysłał, to mu wysłałem. Mam nadzieję, że działa ci, wiesz jak zainstalować. Ła, Herobrine mnie gonią! Trzeba jakoś uciec. O kurwa, ile ich tu jest. Sorry za przeklinanie. Ale luzik. Wiecie, jak to Herobrine goni i... O! Przestały mnie gonić, patrzcie, tu trzy, cztery, pełno, kurde, tam, kurde, pełno, dobra. No, tak właśnie zacząłem fabułę, tak jakby. I moim celem jest zniszczenie tego gościa. Całość, całość muszę, cały świat uratować przed Herobrine'em. A takie tam, tak jakoś mi to, w... tak sobie nagrywałem z tym Herobrine'em, tak tym modem, że uciekam. I tak nagle, dobra, czemu nie zrobić fabuły do klockowego przetrwania? W pierwszej serii się tak, pierwsza seria się zakończy po prostu z końcem Herobrine'a. I jak nie będzie modu Herobrine'a do jeden osiem, oh shit! Jak nie będzie modu Herobrine'a do jeden osiem, no to dupa. Oj, zabiło mnie. <laughs> No dobra, jestem znowu, bo coś mi lagnęło. Idziemy do znaku picza. O Jezu, pająki. Nie lubię. Dobra, ale z tym mniejsza. No to co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Coś chciałem jeszcze powiedzieć. No to z tym let's playem. Nie wiem, czy to będzie let's play, ale z Mafii na pewno to będzie let's play. I będziemy grać w Mafię do końca. Nie jak w Vice City zakończyłem, że nagle tak się zakończyło, o. Po prostu zagramy sobie w Mafię.
Czekam aż wpadnie. A chyba dzień wychodzi, tak mi się wydaje. E, czekajcie, co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Hmm. No to Mafia, Instynkt, może Total Overdose, ale Totala nie ma, bym musiał ściągnąć. Bo nigdzie już tego nie kupicie, nigdzie. Nawet nie wiem, czy to w ogóle kiedyś do kupienia było. Ale ta gra jest zarąbista, więc... Ale tak mi się wydaje, Mafia. Tak. Mafia mi odpowiada. Jedynka, nie dwójka. Nie dwójeczka. Jedynka jest sam raz. Okej. Chciałem dwójkę nagrywać, ale przeszedłem dwa razy. Co to kurde jest? Nie chce mi się znowu. Ojca Chrzestnego jedynki też mi się nie chce grać. Dwójki... Dwójka jest, znaczy dwójkę przeszedłem trzy razy. Czy tam dwa. Mniejsza z tym. No. No to z tym właśnie tłem by się przydało właśnie, jakbyście mogli. Wyróżnienie to będzie wasze tło na moim kanale. Ja tam fotki wyślę na priwa, P W, czy jak to tam się zwie. Już dawno mnie, nie. Tatu, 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 tusz, tusz, tusz. Szkielety, Herobrine pewnie tam, szkie, creeper. Piu, tam Herobrine biega. Szkoda, że ich jest tyle, tak pełno tych Herobrine'ów. Przydałby się jeden, który też buduje i takie tam. Może do jeden osiem coś tam. O shit. Sorry za kanciastą dolinę, a stary model kanciastej. Kanciastą dolinę opanował Herobrine. <laughs> Jak widzicie. No dobra. Pełno szkieletów, creeperów. Chciałem im dać skina terrorystów z karabinami, ale one nie strzelają. Nie. Może szkieletom bym tak zrobił. No to by było fajne. O shit, jakbym tam wbił, to już bym nie wyszedł. Ajajajajaj, muszę się chować. Patrzcie, trzy mnie gonią, cztery Herobrine mnie gonią. Hehe, siema ziom. Siema, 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 jakie bliźniaki. E, dobra. Co ja chciałem? Uch, shit, wlazł mi tu, dobra. No dobra, <laughs> jest, zawiesiło mi się znowu. O Jezu, Herobrine mnie zabił. Tak. E, dobra. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? E, że sram, patrzcie ile szkieletów i zombie. O kurwa. E, sorry, znowu przeklinam. O, tu mamy znak pitch. Dobra. Ale mniejsza z tym. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Chyba osiem nawet.
osiem Herobrine. Ej, dopiero teraz się skapnąłem, że zombie ma taki sam ciuch jak Herobrine. No cóż. <laughs> Nie no, wcześniej się skapnąłem. Żartowałem. Wracamy na kanciastą? To tam. W sumie cały czas jesteśmy na kanciastej, ale... Z oddalonego... Z oddali... O, świnie. Z oddali już widać, o, właśnie tu pitch mamy tablicę rejestracyjną. I tu mamy już widać domy. Bloki mieszkalne. Szkoda, że nie ma mamuskiego domku J J'a. O shit, <laughs> ile creeperów. Poddamy się egzekucji creeperowej. Będzie bum bum bum, siakalaka bum. Creeper techno. Y. Tak, tak. Creeper bum bum bum. Bum bum bum, creeper boom. O, hero, bru, hero boom. No, Herobrine'a zabić mi tu. A, wysadził mnie. No dobra. To pamiętajcie tam, e, do kiedy chcecie wysyłajcie to ten. No ale jak najszybciej bym chciał mieć tło. Już za niedługo pięćdziesiąt widzów, albo już mam pięćdziesiąt widzów, już nawet nie wiem. pięćdziesiąt to super dużo, kurwa. J J ma sto tysięcy, co nie? A ja mam pięćdziesiąt. No i to jest zajebiste. <laughs> No spoko. O Jezu. Tak. Dobra, e, no to cześć, pozdrawiam was i będziemy let's playać, tylko nie wiadomo jeszcze w co. Głosujcie. Czego będzie tam najwięcej w opisie, tam na dole? No tego nie, nie widzicie, jak pokazuję, ale tam na dole. Czekajcie. Tam na dole, o tam. Tam, kurde, no. No tam na dole, no gdzieś tam, o. Nie mogę pokazać. Aha, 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 aha. O, dzień się zrobił. Dobra, no to w opisie piszcie tam yy, yy, i w ogóle jaką grę mam, to pamiętać. Mafia jeden, Instynkt, strzelanka zarąbi-, nawet nie taka zarąbista, ale mi się tam podobała, zombie i takie tam. Tak, Dead Island. <laughs> Nie ma szans, nie, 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 nie kupię, nie kupię. Nie mam kasy. Niestety.
Tak samo The Cartela miałem kupić, ale pełno osób mi odradza, że The Cartel to dupa, kupa, nie postarali się za bardzo, a Dead Island może kupię i zobaczymy, nie chcę mi się let's playać, ale będzie cooperation. Fuck yeah, boom, headshot, siakalaka klawiaturą, jak... No i kurwa, headshot dupą też. Idziemy boom, headshotnąć krowę. Boom, headshot, siakalaka, Rojo mnie nauczył boom headshotować i... W sumie ten, ten filmik informacyjny kurwa będzie jak normalnie czternasty odcinek klockowego przetrwania. Nie no, bo na kanciastej jestem. Ale w sumie mógłbym zrobić jakiś odcinek na kanciastej dolinie. No, ściągnąłem sobie mapkę. Tam widzicie. Cht, chtip, chtip, chtip. Nie no, picz. Chtip. Chip, <laughs> cztip, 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 chtip, chtip. Po prostu chtip tam piszę. Piszę tam chtip i tyle. Chtip. Picz, chtip, picz, chtip, picz, chtip. Picz, chtip. Chtip, picz. No zobacz. Chcytyp, jak po rusku. No kurwa, wczoraj miałem ruski w szkole, ja pierdzielę, co to jest. Naprawdę, o tak piszę, kurde, na przykład jakiś, nie wiem, <laughs> kurwa, chujowy język, dobra. <laughs> Miałem już kończyć pół godziny temu, nie wiem, że ty. Miałem już kończyć, dobra. <laughs> Cześć.